Andrzej Szalawski, aktor, którego większość z nas może kojarzyć z roli Juranda ze Spychowa w filmie Krzyżacy, mimo sławy i ogromnego talentu nie miał łatwego życia. W czasie wojny w akcie desperacji podjął się pracy polskiego lektora w niemieckich kronikach filmowych. Po wojnie przez całą swoją aktorską karierę musiał walczyć z atakami swoich kolegów oskarżającymi go o kolaborację z niemieckim okupantem. Jednak czy owe zarzuty były rzeczywiście słuszne? Urodził się w 1911 roku jako Andrzej Pluciński. W 1936 roku ukończył Państwowy Instytut Sztuki Teatralnej w Warszawie. Nie chcąc być mylonym ze swoim bratem Michałem, także aktorem, zmienił swoje nazwisko na Szalawski, takie same, jakie miała przed ślubem jego matka. Sławę zdobył w 1937 roku, wcielając się w rolę Ignasia Pędzickiego w filmie Dziewczęta z Nowolipek. Następnie grywał na deskach teatralnych w Poznaniu i we Lwowie. Młody, przystojny, elegancki, mógł szybko uzyskać tytuł filmowego amanta. Niestety wybuch wojny całkowicie zmienił jego aktorską karierę. Pod koniec sierpnia 1939 roku Szalawski jako żołnierz rezerwy został zmobilizowany do 26 Pułku Piechoty, który miał bronić Warszawy. 12 września część żołnierzy została skierowana do Lwowa. Wśród nich znajdował się Andrzej Szalawski. Przez 5 dni pułk skutecznie bronił miasta przed niemieckimi żołnierzami. 17 września po napaści bolszewickiej ze wschodu rozpoczęła się obrona Lwowa także przed Sowietami. Po zaciekłych 3 dniach walk miasto skapitulowało. Na mocy dokumentu sporządzonego przez czerwonoarmistów polscy żołnierze musieli zostać zarejestrowani, zapewniając sobie wolność osobistą i możliwość wyjazdu za granicę. Szalawski zignorował rozkaz, dzięki czemu uniknął sowieckiej niewoli oraz rozstrzelania w lesie katyńskim. Po wydostaniu się z Lwowa Szalawski został aktorem teatrów polskich, najpierw w Białymstoku, a następnie w Grodnie. Teatry te były wielkim narzędziem rosyjskiej propagandy. W czerwcu 1941 roku po niemieckim ataku na ZSRR Szalawski wraz z żoną postanowił uciec do Warszawy. Zostali jednak złapani przez Sowietów. Na szczęście po raz kolejny uniknął rozstrzelania dzięki rosyjskiemu oficerowi, który rozpoznał w nim aktora i wypuścił na wolność. Po przeprowadzeniu się do Warszawy Szalawski pozostał bez grosza oraz dokumentów. Na wieść o występach w sowieckich teatrach dyrektorzy odprawiali aktora z kwitkiem, a byli koledzy rozpowiadali plotki o jego działaniach na rzecz komunistów we Lwowie. Dzięki pomocy przyjaciółki Jadwigi Plucińskiej, pracującej jako sekretarka niemieckiej kroniki filmowej zwanej Die Deutsche Wochenschau, udało mu się zdobyć dokumenty oraz pracę polskiego lektora.
Pracował tam do 1943 roku. Najprawdopodobniej to jego głos był słyszany w komunikacie o odkryciu masowych grobów zamordowanych żołnierzy w Katyniu. Szalawskiemu udawało się także podejmować pracę aktora w warszawskich teatrach. W 1944 roku Bohdan Korzeniowski, jeden z założycieli Tajnej Rady Teatralnej, wniósł pozew do sądu podziemnego, oskarżając Szalawskiego o kolaborację z Niemcami. Za karę miała mu zostać ogolona głowa. Aktor sam postanowił wykonać karę. Wkrótce wybuchło powstanie, a sprawa Szalawskiego została zapomniana. Po kapitulacji Warszawy przedostał się do Krakowa, a później do Łodzi i grywał w tamtejszych teatrach. W 1945 roku został ponownie oskarżony o kolaborację z Niemcami, tym razem przez Związek Artystów Scen Polskich. Karą wydaną przez Aktorską Komisję Weryfikacji był zakaz grania na deskach na okres 2 lat. Przez ten czas pracował w Jeleniogórskim Teatrze jako szofer oraz rekwizytor. Po odbyciu kary wstąpił do Łódzkiego Teatru Wojska Polskiego, którego dyrektorem był Leon Schiller. Niestety 1 października 1948 roku, tuż przed jednym z występów, został aresztowany przez UB i oskarżony za udział w nagraniach niemieckich filmów w czasie okupacji. Sąd skazał Szalawskiego na 4 lata więzienia. Po wydostaniu się na wolność w 1952 roku wrócił do aktorstwa, jednak opinia kolaboranta wciąż go prześladowała. Ale czy na pewno można oskarżyć Szalawskiego o współpracę z okupantem? W 1941 roku za namową reżysera Romana Niewiarowicza, także obrońcy Lwowa, Szalawski został zaprzysiężony jako żołnierz Związku Walki Zbrojnej, przemianowanej później na Armię Krajową, i przyjął pseudonim Florian. Dzięki pracy w niemieckich kronikach filmowych udało mu się wykraść zdjęcia egzekucji jeńców w Palmirach oraz fotografie obozów jenieckich. Informował także podziemie o zamiarach niemieckiej propagandy. W 1943 roku za namową Niewiarowicza i zgodą konspiracji Szalawski zwolnił się z niemieckiej kroniki. W tym samym roku dołączył do wywiadu śledczego Komisji Walki Podziemnej. Szalawski pomagał przy rozpracowaniu Józefa Staszauera, agenta Gestapo, który początkowo współpracował z Komendą Główną AK. Niestety mimo zakazu podziemia Szalawski grywał w teatrach, tłumacząc później, że występy na deskach to jego całe życie. Kiedy w 1944 roku został oskarżony przez Korzeniowskiego o kolaborację, sprawą zajął się przełożony aktora Kazimierz Moczarski. Ten po przesłuchaniu świadków postanowił umorzyć postępowanie, nie znajdując żadnej winy ze strony Szalawskiego. Mimo iż umorzenie zaakceptowano, kara ogolenia głowy została wykonana. W W 1945 roku podczas weryfikacji w aktorskiej komisji Moczarski stanął w obronie Szalawskiego, wysyłając specjalny list. Natomiast w 1948 roku podczas oskarżenia przez UB Moczarski nie mógł stawić się w jego obronie, gdyż odsiadywał wyrok w mokotowskim więzieniu. Wielu innych aktorów oskarżało Szalawskiego o kolaborację, jednak znaleźli się też tacy, którzy zeznali, że nie brał udziału w sztukach propagandowych. Dzięki temu Szalawski został skazany na jedynie 4 lata więzienia. Możliwe jest też, że praca w komunistycznych teatrach w Białymstoku i Grodnie złagodziła wyrok sądu. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o Andrzeju Szalawskim. Czy zarzuty o pracę dla Niemców były podstawne i czy współpraca z Armią Krajową mogła usprawiedliwiać jego teatralne występy w czasie okupacji? A może jednak aktor zasłużył na wszystkie kary?